Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Adrian Zadorecki, Kursysos.pl. W tym filmie pokażę Wam, jak należy postąpić w przypadku, kiedy mamy sytuację niespotykaną, kiedy zobaczymy na swojej drodze poszkodowanego, który uległ powieszeniu bądź został powieszony przez osoby trzecie. Nie znamy sytuacji, ale chcemy pomóc temu poszkodowanemu. Co należy zrobić? Najpierw sprawdzamy, czy jest bezpiecznie. Podchodzimy do tego poszkodowanego, łapiemy tego poszkodowanego, staramy się unieść jak najszybciej go wyżej, aby zwolnić ucisk na szyję pętli tego poszkodowanego. Następnie jak najszybciej bierzemy nóż bądź nożyczki, odcinamy tą pętlę, łapiemy bezpiecznie poszkodowanego za głowę i kładziemy go na podłogę. Pamiętajmy o tym, żeby tą pętlę jak najszybciej ściągnąć i poluzować. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie oddechu u osoby powieszonej. Jeżeli ona nie oddycha, rozpoczynamy jak najszybciej resuscytację krążeniowo-oddechową. Osoba wyznaczona przez nas wzywa pogotowie ratunkowe w sposób jak najszybszy i skuteczny, a następnie dalej prowadzimy tą resuscytację. Jeżeli prowadzimy ją w dwie czy trzy osoby, starajmy się co 2 minuty zmieniać w uciskach tej klatki piersiowej. Pamiętajcie, reanimację prowadzimy do momentu, aż poszkodowany zacznie oddychać, do momentu, kiedy przyjedzie zespół pogotowia ratunkowego, bądź do momentu, kiedy sytuacja stanie się niebezpieczna i będziemy musieli uciekać, bądź stracimy siły. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam. Adrian, Kursysos.pl.